Zapraszam Was bardzo serdecznie na recenzję monitora AOC U2477PWQ, czyli monitora 4K, który stoi tuż obok mnie. Na początku, jak zawsze, zacznijmy od obudowy. Jest ona naprawdę standardowa. Obudowa tego monitora to po prostu plastik, ale naprawdę bardzo dobrej jakości plastik. Monitor ten ma 24 cale, a rozdzielczość to 4K, czyli 3840 na 2160 pikseli. Daje to nam zagęszczenie na poziomie około 180 pikseli na cal. Przy zwykłym użytkowaniu te piksele nie są widoczne, więc naprawdę jest to genialna matryca. A jeżeli już o matrycy mowa, zastosowano tu matrycę PLS, czyli takie IPS, ale tworzone przez Samsunga. A jak wiemy, Samsung robi naprawdę genialne ekrany, zresztą Super AMOLEDy. Tak i tutaj jest naprawdę genialnie. Barwy są tutaj idealnie odwzorowane, nasycone, a rozpiętość kolorów to aż 16 milionów. Monitor ten ma możliwość regulacji w pionie, czyli od góry do dołu. Rozpiętość tej regulacji to około 130 mm, czyli 13 cm. Każdy znajdzie odpowiednie ustawienie dla siebie, ponieważ można też regulować jego kąt nachylenia względem nas od minus 5 stopni do aż 31. Cztery wejścia źródłowe to m.in. HDMI 2.0, czyli to obsługujące rozdzielczość 4K, DisplayPort 1.2, D-Sub oraz DVI. Mamy też oczywiście tutaj możliwość podłączenia kabla MHL, by wyświetlić obraz naszego telefonu na monitorze. Stopka tego monitora jest naprawdę bardzo duża. Jest to oczywiście zrozumiałe, ponieważ waży on około 6 kg. Z ciekawych funkcji, jakie są w tym monitorze, to na przykład Picture in Picture, czyli do dwóch wejść monitora podłączamy dwa źródła obrazu i możemy ustalić, które będzie tym głównym, które będzie tym pobocznym. Ustalamy wielkość tego obrazu, który jest tym źródłem pobocznym i możemy mieć dwa równolegle wyświetlone obrazy na tym monitorze. Monitor ten został wyposażony w funkcję Flicker Free, czyli nie ma praktycznie możliwości, żeby ten ekran migotał, ponieważ jego odświeżanie w pionie wynosi 133 MHz, natomiast w poziomie 60 MHz. Ale koniec tej suchej specyfikacji, jak naprawdę używa się tego monitora. Testowałem go przez około 3 tygodnie, naprawdę się w nim zakochałem. Jego możliwości, a dokładnie ta rozdzielczość, czyli 4K, jest po prostu fenomenalna. Dla mnie jako montażysty praca na tak dużym obszarze roboczym jest po prostu cudowna. A z racji tego, że macOS 10 pozwala na skalowanie tej rozdzielczości, mogę ustalić ją do odpowiedniej, nie tracąc w ogóle na jakości, więc w większości używałem tego monitora na rozdzielczości około 2K i było to bardzo komfortowe. Natomiast jeżeli używacie Windowsa, warto zaopatrzyć się w jakiś program, który będzie to odpowiednio skalował, ponieważ niestety Windows nie radzi sobie z tym tak dobrze jak Mac, więc musicie zwrócić na to uwagę. Oczywiście producent dostarcza sterowniki, natomiast są one na płycie i niestety nie ma ich do pobrania.
Czemu? Przejście do 4K jest po prostu bajką, naprawdę bajką. Przeglądanie stron internetowych, oglądanie filmów, czytanie różnych artykułów, no i w sumie ten mój właśnie montaż. Obszar roboczy jest po prostu ogromny i jest to 4 razy Full HD. To widać i czuć, ponieważ montując coś mam dostęp do tylu ścieżek. Mogę bez problemu przez nie przechodzić i nie martwić się o to, że muszę je przeskrolować. Jeżeli coś muszę przenieść, to przeniosę to na pewno do danej ścieżki. Mogę zmieścić 4 programy jednocześnie i będą one w genialnej jakości, ponieważ zagęszczenie pikseli jest na tyle duże, i przybliżył się do nich, nie zobaczę żadnej straty obrazu. Ten ekran jest tak dobry. Podsumowując, jeżeli jesteś montażystą filmowym, grafikiem 2D, 3D, jesteś może fotografem i potrzebujesz naprawdę dobrego monitora, AOC U2477PWQ będzie idealny. Ogromny obszar roboczy, genialne zagęszczenie pikseli, idealne odwzorowanie barw, funkcja Picture in Picture, 4 razy Full HD w tak małym monitorze, 4 wejścia źródłowe plus to od dźwięku. Możliwość regulacji, jestem pod wielkim wrażeniem tego monitora i naprawdę szczerze Wam go polecę. Cena to około 1800 zł. Oczywiście będzie ona spadać, lecz jest ona i tak niska, jeżeli chodzi o monitor 4K takiej jakości. I to tyle w tym materiale. Serdecznie dziękuję Ci za jego obejrzenie. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania odnośnie tego monitora, zadaj w komentarzu poniżej, ewentualnie na Facebooku bądź Twitterze. Linki do tych mediów społecznościowych masz w opisie. Natomiast jeżeli materiał Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, bo to nas bardzo motywuje, oraz subskrybuj ten kanał, by być na bieżąco. Czołem!